Witam wszystkich z tej strony Tula i witam Was w Don`t Starve Hamlet. I słuchajcie, są małe zmiany. Otóż, tak, mam czwarty dzień, tak jak właściwie tam, bo tam podobnie skończyłam. Z tym, że słuchajcie, ja sobie zaczęłam od nowa, z racji tego, że była aktualizacja. E, Wilba teraz może się zmienić w Wilbołaka <laughs> podczas pełni oczywiście i e, jak zje, wiecie, mięso z potwora i tak dalej. I mm, zmienić bym ją mogła, owszem, tylko że nie miałabym tego naszyjnika, bo na start dostaję taki naszyjnik, dzięki któremu jakby może wrócić do swojej postaci normalnej, kiedy chcemy. A że ja miałam tylko trzy dni, więc stwierdziłam, że ja sobie przegram te trzy dni, bo <laughs> właściwie nic tam takiego nie zrobiłam. I tutaj też zbierałam tylko tak naprawdę, nic więcej. Tak, tutaj mam maszynę, bo zrobiłam sobie takie podstawowe rzeczy, że tak powiem. Tutaj mam wioskę, właściwie zaraz wam wszystko pokażę, jak to wygląda, ale nawet jest lepiej, dlatego że zobaczcie, ile tutaj mam krzaczków z jagodami. Także jest spoko, naprawdę fajnie. E, tutaj mamy wioskę i właśnie, tu już nazbierałam sobie trochę żywopłotu, więc y, chciałabym ogarnąć sobie domek. Y, I chciałabym jeszcze, no, dawaj mi to, pięćdziesiąt potrzebuję, prawda? E, to trochę mi będzie brakować, ale to nic. Także mówię, no mniej więcej jesteśmy na tym samym etapie, a ja tylko zbierałam, nic więcej nie robiłam. E, a jak wygląda tutaj ta nasza e, cała wyspa, to w sumie zaraz zobaczycie. Eee, tylko no muszę jeszcze odrobinkę dozbierać, żeby ten domek mieć, bo ja już bym go dzisiaj chciała mieć tak naprawdę. Hmm. Eee, muszę poszukać tych okularników i właściwie to by wystarczyło, bo mam jagódki. O, czekajcie. Dziękuję. Tu jeszcze mam do ścięcia, więc spoko. Chodź, moja droga. I właściwie już chyba będę miała, prawda? Dziękuję. No i dokładnie. Teraz tak, gdzie mam e, burmistrza? Chyba tutaj, co nie? Ale tego okularnika też bym chciała spotkać, bo w sumie mam te jagódki. O, czekajcie. Tutaj będzie mój domek oczywiście, blisko. I powiem wam, że ta mapka chyba nawet jest ciut lepsza, tak mi się przynajmniej wydaje. I tak, wiem oczywiście, że jest nowa postać i tak dalej. <laughs> Ona wydaje mi się, że jest dość trudna. I... A nie, ja nie tu wlazłam przecież. Nie tu wlazłam. To nie ten budynek ja chcę przecież. Gdzie jest ten budynek, który ja chcę? Tam.
Ale jak zginę Wilbą, no to jeszcze patrzcie, ha. Będę miała na dywanik, bo ja teraz chcę dywanik. <laughs> Tak, wiem, że to bardzo potrzebna rzecz. Halo. Czemu nie mogę ci dać? Ej, no to tobie? O, no i świetnie. Eee, a jeszcze patrzcie. O! O, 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 o! Stój, proszę. No, świetnie. Jeszcze mam, patrzcie. O, akurat mi się skończyły... Skończył ten sekator. Dobra. No, halo, właśnie. <laughs> Dziękuję. Mamy domek, moi drodzy. Także fajnie. Właściwie e, wtedy też bym już miała, bo tam mało mi brakowało. O, czekajcie, kubka. O, dziękuję, dziękuję. <laughs> Jeszcze by mi się ten okularnik przydał tak naprawdę, bo jeszcze mam jagody. Tu jest mój domek. W sumie wiecie co, do domku to najwyżej pójdę wieczorem. Jeszcze się przejdę, bo może gdzieś go tutaj znajdę. I... O, jest. Dziękuję. Nie! Miałaś mu dać. No co ty robisz, Wilba? O, jest jeszcze jeden. Proszę. Bo zaraz będzie wieczór i wiecie, oni wszyscy mi uciekną. O, i jeszcze jeden. Pięknie. I fajnie właśnie mówię, bo tutaj mam dużo więcej jagód. Nie będę przenosić tych jagód, bo one są właściwie tutaj naprawdę bardzo blisko. Zobaczcie, tutaj jest mój domek, a tutaj są zaraz te jagody, więc według mnie to jest bez sensu tak naprawdę. W sumie, co chcesz mi dać? O, drewno, świetnie. Mogę wejść jeszcze tutaj. Chcę jeszcze sobie zrobić mm, laskę prędkości, bo tutaj można zrobić. Ej. Przydałoby mi się, nie? Tylko tak, czym ja to będę napełniać? Hmm. Na razie zostawię. Zrobię sobie świeczkę może po prostu. Nie mam złota w ogóle i to mnie troszeczkę martwi. Dlatego, że tam mam... Aha, wiecie co? Właściwie to tę maszynę to ja bym sobie już mogła rozwalić. E, I zrobię sobie w domku, bo tutaj już jej nie potrzebuję. I... To mi kamień rozwalę. Będziemy mieć na ognisko. Dobra. To bym w sumie też mogła to rozwalić na kamień, prawda? E, wyżej jest to moja maszyna. Tutaj mam ogródki. Na razie to zostawiam, bo nie potrzebuję. Trawka. Tutaj jest, chodź. Mogę cię rozwalić, odzyskam sobie złotko jedno.
Okej. No i lecimy do domku, a rano właśnie pójdziemy tam do dżungli, bo e, nie skończyłam oczywiście. <laughs> Ja to jak zawsze zacznę milion rzeczy i nie kończę. E, bo możemy, moi drodzy, zrobić sobie właśnie taką laskę prędkości. Nie wiedziałam o tym wcześniej, to mi Mateusz podpowiedział, za co dziękuję. Eee, trzeba zabić tą taką roślinę, która nie chodzi za nami, tak? Tylko jakby rośnie <laughs> sobie. I to mogę odłożyć. I z niej wypada takie, takie zielsko, można powiedzieć, <laughs> które trzeba ususzyć. I wtedy, co ja potrzebuję na garnek? Kamienie. W sumie to mogę też sobie odblokować. A jedną deskę sobie zrobię od razu. Zbroję mam, mam. Kamienia już nie mam niestety. Garnek sobie oczywiście zrobimy. Wiecie co, ten amulet to ja też sobie na razie odłożę, bo jeszcze go gdzieś zgubię, znając życie. Aha, jeszcze chciałam zrobić sobie desk deskę, mówię, skrzynkę. Proszę. I tak, zrobię sobie na pewno młoteczek. Tak, to nam się przyda. Czy ja coś jeszcze potrzebuję? Aha, i tutaj kupię sobie oczywiście nasz dywanik piękny. Hmm. Ja chcę... Właśnie chyba jeżyka wezmę, bo jeżyk był najfajniejszy według mnie. O, żeby coś chociaż było. <laughs> Pięknie. A w... jakieś... Czekajcie, tutaj są okna, jakieś tam lampy. Tego już nie chcę, a tapety? A, na razie to zostawię, zostawię, bo wiecie, potrzebne nam będą inne rzeczy. W sumie tak, odłożę to. Kamieniem na razie też nie, chociaż mam tu resztkę kupy. Mam tutaj jakieś monetki, na razie też odłożę, bo wiecie. I teraz tak. Co ja bym tutaj mogła ugotować? To mogę tu wrzucić? Co się wtedy stanie? Mogę jeść potworną lasagne, tylko że ja się wtedy zmienię właśnie w tego świniołaka, wiecie. I no na razie generalnie bym nie chciała, mm, bo to jest fajna sprawa. Ona wtedy dużo więcej bije i w ogóle e, ma więcej tutaj zdrowia, tylko że głód jej bardzo szybko spada. A, coś takiego zrobiłam. No super. A jak włożę cztery T, to by jakąś zupę z tego się gotowało, tak mi się wydaje. No ale zjem, no bo coś muszę zjeść.
A, a no tak, no już teraz nie zrobię, bo ognisko jeszcze by się tutaj przydało zrobić. Lodówkę, no ale to musiałabym iść na tą drugą wyspę. Także słuchajcie, idziemy tak, do dżungli. A jest ta zupa, ale fajowa. Ile ona daje? No, całkiem spoko. Aha, bo to bym musiała przygotować. Dobra, to na razie zjem tak. I w sumie tak, musiałabym sobie zrobić tę czapkę taką, tylko musiałabym iść po ubrania. Tak, i muszę iść do tej dżungli. Yy, dobra, no okej. To idziemy w sumie. Będziemy tracić czasu. O nie. Nietoperze już? Jak to? Piąty dzień. No, pomóżcie mi tutaj. Chwila, bo tutaj jest okularnik. Ale skóry mi się przydadzą. Więc spoko. Chodźcie, chodźcie. Okej. Wiecie, bo może oni mi tutaj pomogą. Więc ja jakoś wybitnie się tutaj... Może nie będę... Okej. O, super, zrobię sobie pulpety. A, a gdzie drugi? Halo? Mhm. No i co? I to tyle. Dobra, to wiecie co, wejdę. Mm. No ale kurczę, ja nie mam co tutaj wrzucić tak naprawdę. A gdybym sobie chciała zrobić... Yy... A, tutaj z tego bym mogła sobie porobić później. Ale alchemiczną maszynę ja tutaj potrzebuję, więc yy, średnio. Dobra, idziemy na razie. A, czekaj, to odłożę. Dobra, wychodzimy. I idziemy. Yy, gdzie my mamy... Yy, yy, yy. Tutaj na dole i tutaj mamy. No dobra. Więc tak jak mówię, chciałabym tego kwiatka, żeby sobie zrobić tą suszarkę i ususzyć tak naprawdę. A w sumie zbiorę. No, halo. O, to, to są te paskudy przecież. No dobra, to sobie zbiorę w sumie na tą zupę, bo to całkiem spoko sprawa. Jakieś patyczki przy okazji. No i właśnie chciałabym tę laskę prędkości sobie zrobić. Ona jest, wiecie, to nie jest tak jak ta normalna, w tym normalnym Don't Starve'ie, bo ma swoją ważność. Ale to właśnie wystarczy zrobić tego kwiatka i... A i tak muszę w sumie zabić, bo jeszcze potrzebuję te takie... Boże, wiecie, ja tutaj nie używam oczywiście poprawnych nazw. Nie spodziewajcie się tego po mnie. W sumie musiałabym ściąć jeszcze te drzewa, ale okej. Nie, ja tutaj nie chcę, bo tu są te wstrętne robale. Dobra. <laughs> Nie panikuj, Gosia, nie panikuj, nic się nie dzieje. Śpią sobie.
To jest jakaś jaskinia, ale na razie tam nie idę. W następnym e, odcinku może się wybierzemy. Tutaj bym chciała sobie pójść. Żaba. Ale właśnie tych lasów można zrobić sobie kilka, tak? Więc wiecie. No i potrzebuję tych takich patyków jakby. Zaraz wam zresztą pokażę. O, czekajcie. O nie. No tak, bo przecież tutaj są duchy. Ale spokojnie, damy radę. No i pięknie. Nawet bez hita, zobaczcie. <laughs> Nie żeby ten duch to było nie wiadomo co, no ale... <laughs> ale wiecie. Dobra. I tutaj mamy. I teraz tak, muszę znaleźć kwiatka. Znając życie, jak będę potrzebować, to go nigdzie nie będzie, prawda? O, czekajcie. Nie chcę tego ślimaka. Dobra. O, ja mogę rozwalić. Słuchajcie, bo ja nie pamiętam, jak to tu było. No nie, trzeba chyba młotkiem, co? Nie. Lofem normalnie? To jest tata. Hmm. To chyba młotkiem. O, mam ten relikt taki. Kurde, wiecie co, muszę obrócić, bo ja tu nic nie widzę. A to co to jest to? Nie, tego nie chcę. I tego nie chcę. Ciemno tu. Tym się nie da. Tym też nie. Czym to rozwalić, słuchajcie? Hmm, to ciekawe. A może zajrzę tam? Co myślicie? Tak, tylko zajrzę. Okej, to już wyjdę. Yy, tak czy siak nie mam tego. O, czekaj, tu jest kwiatek, ale to jest ten... Hmm, nie, nie o ten mi chodziło. O. Jak ty bijesz, bo ja nie wiem. Normalnie kitting level hard. Patrzcie. Aha, no dobra. To mogę zabrać. Mamy złotko, pięknie. Mhm, kilof mi się skończył. Ale to zrobimy sobie nowy.
Okej. Coś by trzeba było zjeść. No i tutaj są te kwiatki, ale kurde, to nie te. Ja chcę takiego, wiecie. No już mnie będzie gonił, tak? No dobra, przelecę się tutaj wśród tych kwiatów. Może znajdę tego, o który mi chodzi. Bo to musi być tak, ten taki, co rośnie w ziemi po prostu i się nie rusza. Ale to są same te, widzę. Kurczę, zaraz wszystkie się na mnie rzucą. O, o! Tam jest ta trująca. To ja, to ja podziękuję. Liany i co? I noc. Mhm. No cóż, muszę zrobić tak. <laughs> Jak zawsze, Gosia. O! To bym chciała. Ej, no halo! Bo pamiętać się proszę. Dobra, zjedz mi to. No nie mam miejsca i tak. O nie, liany znowu. To pochodnia mi raczej nie wystarczy na tę noc, ale spoko. Ja jak zawsze przyszłam po jednego kwiatka, a po prostu milion innych rzeczy. No bo czemu nie? <laughs> I przecież pewnie bym... A to mi daje minus dziesięć sanity. Ja chcę takiego kwiatka, który sobie rośnie i nie łazi za mną. <laughs> A nie. Ale dobra, to zwiedzimy sobie. O, ale hmm. Dobra. Zaczekajcie. Nie, czyli to jest normalnie do rozwalenia. Też nigdy nie wiem, słuchajcie, dajcie znać, czy dobrze ja robię. Bo nie wiem. Okej. To szukamy dalej kwiatka. Nie. No gdzie mi teraz zapisujesz, jak tu... No wiedziałam, nie? Wiedziałam przecież. To sobie rozwalimy. Nic nie ma. Ślimak, ślimaka nie chcę. A, tutaj były gdzieś te kwiatki, prawda? Nie do końca te, które ja chcę. O, jest! Jest! O tego kwiatka mi chodzi. Tylko tak, najpierw muszę się rozprawić z tym. Trochę zły kąt mam. Nie chcę nic mówić. No chodź. Nie? No to nie. Znowu ślimak. Czekajcie, tylko tak. Tylko chwila. Bo nie będę miała miejsca. Dobra, już zjedz, to trudno się mówi. Dobra, jak ty bijesz? Aha. Na razie to widzę, że mnie liany biją.
Aha, aha, okej, okej. Rozumiem, o co chodzi. O nie! Dobra, czekajcie, bo może po prostu go zabiję i koniec. Nie będę się tutaj... Dobra. Nie lej mi tego! Co ty robisz, głupia? Właśnie o to mi chodziło. O to. Mhm. Dobra, powoli, Gosia, spokojnie. Nic się nie dzieje. Mhm. To na razie wywal. Liny to mi się przydadzą jak najbardziej. Tylko tak, jeszcze potrzebuję, wiecie czego? A co, nie mam żadnych patyków? Naprawdę? To jest do liczenia. Trudno, zeżrę to, bo ja jeszcze potrzebuję te kwiatki. Dobra, lej tam, trudno, nie będę się tutaj z nim, wiecie. No, masz to, co ja chcę? Masz, pięknie. Jeszcze jedno to potrzebuję, bo to będzie mi do tej czapki potrzebne. O. Mhm, mhm. Proszę. To już nie będę się z nimi, wiecie. O, mam. No i dobra. No i na razie ja podziękuję. Mogę sobie stąd <laughs> wyjść. Co to jest to? Hmm, ciekawe. O. A, bo one mi tu wywaliły. Ej! Będziesz mi tu lać. Serio? No, dobra. Wychodzimy. A, czekajcie, bo tu jest jeszcze jakaś lina. Dobra, nie, dobra, dobra. Eee, nie, patrzcie, ile lin. O nie, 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 nie. Tak to ja się nie bawię. To jest dobrze leczy. No chodź. Teraz się mogę z tobą pobawić. Bo jesteś sam. Już nie będę, wiecie, tak nowa... No wiesz co? Dobra, to jednak <laughs> będę. To nie ma sensu. Dobra, dawaj. Okej. Kurde, te liany mnie denerwują. Nie, nie ma sensu. Dobra, spadam. <laughs> Nie, no nie, bo mi szkoda tu tego. Ja muszę to pozbierać. Chwila. Bo ja zaraz zginę, nie? Dobra. Spokojnie. Mam coś tutaj. Dobra. Dobra, idę. Koniec. <laughs> Wystarczy tego dobrego. Nie jest źle. Zaraz się tam podleczę, jakiś aloes sobie zbiorę albo coś. Spokojnie, nic się nie martwcie. Mam to, co chciałam. Właśnie chciałam to i to musimy sobie wysuszyć. To będzie mi potrzebne do czapki. Właśnie, wiecie co, ja bym mogła iść w sumie. Gdzie ja się zespełniłam na początku? Mam mapę obróconą, widzę. Gdzie jest ten, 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 ten balon? Bo ja jestem ślepa, słuchajcie.
Tutaj. To ubranie, wiecie, bo musiałabym sobie wziąć i będę miała na czapkę, więc spoko. To zjedz. Nie wiem, czy to tak było. Wiem, że coś tu poobracałam. O, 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 o. Dokładnie, młoteczek. Tylko tak, z którego to było, bo nie pamiętam. Co tu tak? Deska by mi się też przydała, ale nie będę miała miejsca. Nie, tego nie chcę. Tego też nie chcę. To chcę. A czekajcie, a z tego co jest? Już rozwalam piasek. Linę wezmę i wezmę to. No i dobra. I możemy iść do domu. Zaraz zobaczę, jak to tam wygląda. To już będziemy mieli, słuchajcie, na tę czapkę, na tą mgłę. Tak. I zrobię sobie jeszcze... O, te możemy wymienić sobie na monetki, także całkiem spoko. Powiem wam, że nie jest źle, jak na razie. Postaram się tutaj w miarę szybko wszystko ogarnąć, żeby mieć jak najwięcej rzeczy. Kurczę, ta poczytalność. Musimy iść do domu. Gdzie jest mój dom? No tutaj. Biegnij. Boże, patrzcie. <laughs> um, no. No wchodź. Serio. Dobra. Jak one mi to zabrały. Nie zabieraj. No. <laughs> e, dobrze, więc tak, to na razie sobie odłożę. Mam sporo lin. Świetnie. To mogę odłożyć. Nie, tego nie mogę odłożyć, bo zaraz zobaczę, co jeszcze na to potrzebuję. Mm, tak, kamień odłożę, to odłożę. Chociaż mogłam sobie ognisko zrobić, ale to spokojnie, zaraz zrobimy. Tutaj sobie dorzucę. Zrobimy sobie pulpety, już trudno, niech tak jest. Ja bym chciała zobaczyć właśnie, co, tylko tak, w czym to jest ta czapka, bo chyba... A, bo to jest ta, prawda? Jeszcze to potrzebuję tego korka. Nie, to jest ta czapka. No tak, ta czapka. Czyli jeszcze korka potrzebujemy. No ale spokojnie, to sobie zrobimy. Jak najbardziej. I jeszcze chciałam zobaczyć trzy liny i patyki. Mhm. Liny mamy, tylko nie mamy patyka. Okej. Dobra, więc będę musiała iść po korka. Tak czy siak bym musiała, dlatego że... A, to już nie mamy miejsca. Eee, w sumie tych kup ja tutaj nie potrzebuję. To odłożymy sobie. Um, mm, mm.
My to na razie też tu zostawię, wiecie, po prostu tak. Już nie będę kombinować. Kurde, bo patyki mi tam powyciągały te, te, <laughs> wiecie. Wiecie kto. Ale to nic, spokojnie. Czyli będę musiała iść po korka. Jest jeszcze noc w sumie. To sobie ogarnę. Ale dobra, wiecie co, ja myślę, że tutaj sobie skończymy. Myślę, że tyle wystarczy. Także w ogóle tak, to jest to serce, to jest chyba od tego moda, bo jak widzicie, mam tego moda, co mi pokazuje na górze, wiecie, ile tam kto ma zdrowia i tak dalej. I to chyba jest od tego, bo ja tego wcześniej nie miałam, ale ja w ogóle tego nie tykam. Na pewno co to za serce w ogóle? Nie tykam tego, wiecie. Mniejsza z tym. A, muszę sobie zrobić nowe te. Ale dobrze, tutaj sobie skończymy, także myślę, że tak, mapka jest dużo lepsza tak naprawdę. Miejmy nadzieję, że będzie lepiej. Oczywiście liczę dalej na wasze rady. Piszcie jak najbardziej, co tutaj teraz sobie ogarnąć jak najszybciej. No i do usłyszenia w kolejnym odcinku. Pa, pa!